Lenka, bardzo mi przykro, ale dostałaś jedynkę z dyktanda. Co? Jedynka? O nie! Lenka, jak mogłaś dostać jedynkę? Hańba ci! Jak je ja o tym powiem mamie! Boże, dostałam jedynkę, jak to się mogło stać? Mama się mega wścieknie, no nie! Lenka, ale masz prąbane z tą jedynką, twoja mama się wścieknie! No właśnie, ja tego się bardzo boję, nie wiem jak zareaguje. Jeszcze nigdy, przecież tu nie dostałam jedynki! No nic Lenka, to ja jadę, to padam to. Padam. A może i nic nie powiem. I się nie dowie. I nie będzie dla mnie zła. No nie wiem, czy to będzie takie proste. Przecież mamy tam zadanie domowe. Wątpię, że to mi się udało. No muszę ukryć jakąś tą, jakąś tą, wiadomość o tej jedynce, bo ona się strasznie ścieknie, hmm. może powiem, że zostały zamienione zeszyty, że to nie mój, no przecież ona zna mój zeszyt, to się nie uda. Aż że już brzuch boli, nie wiem co będzie dzisiaj, chyba jakaś mega tragedia. Śnieżynka, to sam dzisiaj jedynkę. Nie wiem, jak jad przyżyć, ten dzień, będzie krzyczeć na mnie, wiesz? Mam nadzieję, że dzisiaj ona nie będzie mi ze zeszytu. Oby się o tej jedynce nie dowiedziała, bo będzie nieciekawie. O, to fajnie, że jesteś umyj sobie rączki i chodź na obiadek. Okej. Okay. Oby się nie pytała, jak było w szkole, by się nie pytała. Ej Lenka, jak tam w szkole? Jak dyktando poszło dzisiaj? Eee, e, dyktando? Dyktando nie był, nie było, pani odwołała, nie było dzisiaj, nie. Hmm, to dziwne, no ale cóż, mieliście fuksa, prawda? Okej, okay, to chodź, jedziemy. Okej, okay, mam już siadam. Okej, okay, na razie jest dobrze, mama nic nie podejrzewa, chyba uwierzyła. Lenka, Lę mówiłaś coś? Nie, tak sobie tylko śpiewam. O, okej, okay. dobrze. Uff, jeszcze trochę i by się wydało. Co nie mam wydać? Dzięki mamiś. Proszę. To zjedz ładnie wszystko, a ja idę wrzucić sobie pranie, dobrze? Dobrze. Pamiętaj, że, że tego kłamuję mama, a że nie mam apetytu. Nie mam ochoty już więcej jeść. Idę do swojego pokoju. co robić. Mówić mamy prawdę czy nie mówić? Już zgłupiałam. Najlepiej to pójść spać. Okej, okay. nie zjadła? Praktycznie nic nie zjadła. To do Lenki i jej ulubiona zupa. Pójdę sprawdzić, co u niej. Może jest zupa. co ty leżysz, co się stało? Chora jesteś? Nie no myśl, wszystko dobrze. Jest blus, chciałam się tylko trochę wyluzować. Lenka, ale nie zjadłaś swojej ulubionej zupy. Co się stało? No, nic to z byłam najedzona w szkole. Dużo zjadłam. Pewnie się cukierów najadłaś, co? Nie mam co ty knapeczki w ogóle. Okej, okay, Lenka, ale może odrób sobie za chwilkę lekcję, póki jest jeszcze widno, okej? Okay? Lekcje, e, lekcji, e, chyba... E, nie, nie, nie! Nie, chyba nie znaczy nie ma, nie ma. Nie, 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 ma lekcji. Okej, okay, no to nie przeszkadzam, ci odpoczywaj sobie, okej? Okay? Okej, okay, pa! Bye. Trochę się mutałam, ale myślę, że mama się nie dowie, że kłamę. Hmm. Więc jadła zupy. Nie było dyktanta? Nie, od... nie ma pracy domowej, jeszcze do końca nie jest pewna, czy ją ma. Coś mi się tu nie podoba. Gdzie jest jej plecak? O, jest. Zaraz to sprawdzimy. Ok, tu faktycznie nic. Poszukamy jeszcze jednego z jakiegoś. A, coś tu Dyktando! Było! Jedynka! Tak się nie robi! Takie błędy? Lenka zrobiła tyle błędów w tak krótkim dyktandzie? Jedynka z dyktanda! Okłamała mnie w dodatku. Rodzicom zawsze trzeba mówić prawdę. Ja to załatwię. Lemka nie było dyktanda dzisiaj? Dyktanda? Nie, nie, nie było, nie było. Na pewno nie było. Nie, nie było. Tak? To wyjaśnij mi to. Nie, wydało się! No niestety wydało się. Jest mi strasznie przykro, że nie powiedziałaś mi prawdy. Przecież wczoraj się uczyłaś. Powiedziałaś, że się bardzo dużo uczyłaś. Prawda? No, nauczyłam się. Jutro dyktando, pasowałoby się pouczyć, ale przecież ja znam ortografię, pogram sobie. Lenka, mów mi tu szybko prawdę, uczyłaś się czy nie? Proste pytanie. Może, grałam trochę. Co tam, marudzisz pod nosem? Grałaś? No, trochę grałam, no. Wiesz co? Wydaje mi się, że Ty się w ogóle nie uczyłaś. Jeszcze do tego tak bezczelnie kłamiesz. To nie jest do ciebie podobne. Nie wiem, co się z tobą dzieje. Nie, dostaniesz po prostu karę. Nigdy Ci nie dałam, ale dzisiaj dostaniesz karę. Jaką karę? Kara na telefon na dwa tygodnie. I na konsolę, i na telewizor. Mam to straszna kara. Proszę, okej. Okay. Mhm. Jeszcze biorę tableta i laptopa. I karę zmieniam na miesiąc! Nie, nie, karę! Nie, proszę, może nie! Lenka! Lenka! Jeju, lenka! Lenka, hello! No, przepraszam ci za tą jedynkę z dyktanda! Jaką jedynkę z dyktanda? Hej! To została przecież! śniło ci się coś chyba, lenka! Lenka, hello! Jesteśmy tu! Popatrz na mnie! A gdzie jesteśmy? W ogóle? Co ci się w ogóle śniło powiedz? No, że y, byłam w szkole był jakiś jakieś no. Tak. Y, y, I sam jeden klasz i y, potem ty, y, jak byłam y, w domu, to y, ty powiedziałaś, że mam y, kartę na telefon do Nie, Lenka, no to miałeś koszmar <gry> naprawdę. Ale nie no, my jesteśmy gdzie? My jesteśmy? W Warszawie Lenka. Dzisiaj jest event, spotkanie. Ale super! Obłędne dyktando właśnie. No, no obłędne miło. miałaś. Obłędny to ty miałaś sen, co nie? To właśnie. No. Okej, okay, ubieramy się. To był tylko sen na szczęście. To właśnie. A my się ubieramy, nie masz żadnej jedynki. To dobrze. Na szczęście to był tylko sen. A teraz lecimy już na inne. to say Ja da, Claudia! Fjona, mój jest taki prostszy dosyć Patryka chciałem narysować prawie, Patryk. by, prawie wyszło jest Patryk spoko Patryk by się cieszył. No, no. ok, jeśli wam się podobało, superowe spotkaniowe E, dyktandowe e, senne łapki w górę i subskrybujcie. Pa! pa, pa. pa, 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 pa.